Tam coś jest. To Cree. Cree? Bardzo wkurwiające stworzenie. Co on tu robi? Wkurwia. Rozpierdala. Kiedyś Ryj go zatrudnił. Rozjebał wszystko, całą szynkę. Erdan przeżył załamanie nerwowe. To smutna historia. Najgorsza decyzja Ryja. Strzeż się go. Na samą myśl jestem wkurwiony. To pewnie on zabił resztę redaktorów. Zabił? Tak ich wkurwił, że sami się zajebali. Nikt nie ma tyle cierpliwości. Lepiej zginąć. Zabij się już teraz. I tak nie jesteś nam potrzebny. I nigdy nie byłeś. I już nie będziesz. Tylko ja się tu liczę. Tylko ja. Zapamiętaj to. W dupę teraz nie wiem, co mam zrobić. Smutno mi. Jesteś piątym kołem u wozu, ale się nie przejmuj. Cree cię wkurwi i już nic nie będzie takie samo. Odechce ci się żyć i skończysz jak reszta. Idź do tego stwora. Zaprzyjaźnij się z nim. Moje rady są zajebiste. Musimy iść dalej tam na dół. Uważajcie, bo jest ciemno i chuja widać. Tu napisano pierwszego posta.
Wyjebiście.
The great realm.
Ryj to jednak wiedział, gdzie założyć bloga. Nie chcę wracać do domu. Chloe. Nie. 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 Tu są usunięte posty Chloe.
Here lies Lionel, son of Hundi, Lord of Moria.
Już nie da się ich przywrócić.
He is dead.
Przykro mi.
It's as I feared.
To smutne.